Witam, tu Marian Tysiące Płyt. Tym razem mamy do recenzji płytę Demonologia dwa Słonia i Miksera. Jest to wydanie trzypłytowe. Powiem szczerze, coś, coś kosmicznego. Nie dla ludzi, co się boją, bo się mogą obsrać ze strachu. Rymy, coś, coś niesamowitego rymu, rymy. No co tutaj mówić, no rymy no takie ma, że kurwa no wyrzuca z siebie szybciej niż no ktokolwiek z czegokolwiek i tak ma porymowane, że to strach człowieka ogarnia. No a, zablokowało mnie aż i to posłuchajcie sobie, o najlepiej posłuchajcie sobie kawałka Ania. To jest coś o pedofilu, gdzie go dopada później te zło. No coś strasznego jak dla mnie. Przestraszyłem się kurwa tego wszystkiego! Mówię, co to za płyta? Zajebista! Mówię, matka mówi, wyrzuć to kurwa, będziesz szatana wzywał! Ja mówię, nie wyrzucę! A ona mi chciała to wyrzucić, zobaczcie, to jest na dart, gdzie tu czekacie? O, tu jest pod dartek, bo się ciągaliśmy, chciała mi wyrzucić. Ona mówi, to kurwa demoniczna płyta jakaś. Mówię, jaka demoniczna? Mówię, to jest normalna płyta. O normalnej muzyce, tylko strasznie skomplikowane słowa ma, mówię. Tak skomplikowane, <laughs> że kurwa dopadło mnie to wszystko. Zemsta nietoperza. Leżałem i smutny byłem przy tym. I bałem się, kurwa, wyłączyć tego, aż się samo wyłączyło. Polecam płytę, zobaczcie, ile jest płyt. <laughs> Trzy zajebiste płyty, na której nie wiem, jest który album jak. Nie, trzeci to jest po prostu zmiksowane wszystko. Cały twój strach po tych dwóch jest zmiksowany. Włączasz tą trzecią i cię kurwa dopada. Klaun, pederasta na końcu. I dotyka cię nogą. Śmierdzącą nogą z buta wyjętą. Polecam wam moje recenzje. Są tak zajebiste, jak kapusta z ogórkami. Będzie ci z ust jechało po tym. Sraczka cię dopadnie. Tak jak i po moich recenzjach. A wszystkich krytyków mam, wiecie gdzie? W dupie. Na razie. Instagram, dotykajcie subskrypcji i oglądajcie cały czas moje płyty. Pies ganiał. Na razie.